Cześć, tutaj Szymon Rzeźniczek z blogu Dolina Mozeli. Dzisiaj zaczynamy nowy cykl, w którym będę degustował wina. Będę chciał Wam opowiedzieć o różnych stylach wina, ponieważ no, blog nazywa się Dolina Mozeli, więc pierwszym winem, które zdegustuję i Wam o nim opowiem, będzie oczywiście Riesling. Riesling obok Chardonnay i Sauvignon Blanc jest uważany za jedną z najważniejszych białych odmian. Przez wielu krytyków wręcz wychwalany jako ta najlepsza. I jest to odmiana może nie bardzo aromatyczna, tak jak Gewürztraminer, ale o takich nutach aromatycznych, szlachetna, na pewno rasowa. Dość łatwo nauczyć się właśnie tych cech charakterystycznych Rieslinga, dość łatwo nauczyć się rozpoznawania tego wina. Dzisiaj spróbujemy takiego podstawowego Rieslinga, ale najpierw chciałbym kilka słów w ogóle powiedzieć właśnie na temat samego szczepu, który pojawił się mniej więcej w okolicach XV wieku. Jest to krzyżówka Gouais Blanche, nie wiem czy Gouais Blanc, Gouais Blanche i Traminera. Niemiecka, rdzenna niemiecka odmiana. Poza Niemcami dobre Rieslingi należy szukać również w krajach o konotacjach niemieckich, o kulturze winiarskiej zbliżonej do Niemiec, czyli w Austrii, czyli na pewno w Alzacji, we Francji, gdzie Alzacja jest właśnie bardziej niemiecka niż francuska, na pewno w Czechach, a także po drugiej stronie globu, gdzieś na antypodach Rieslingi udają się w Australii, bardzo fajne Rieslingi wychodzą w Nowej Zelandii. Także mało, mało znane może tutaj w Polsce są Rieslingi ze Stanów Zjednoczonych, ze stanu Nowy Jork, z Ontario, z Finger Lakes. To są takie miejsca, gdzie na pewno warto szukać dobrego Rieslinga. Z Rieslingiem w takiej powszechnej świadomości związane są dwa mity. W naszym takim rozumieniu, powiedzmy sobie ogólnym, to Riesling kojarzony jest jako takie wino kwaśne. I on rzeczywiście tam w latach 70., powiedzmy 80., nawet w dobrych restauracjach niemieckich, jak podawano Rieslinga, No to często kelner przynosił do stołu kostkę cukru, żeby sobie dosłodzić w kieliszku. Rzeczywiście było to wino o bardzo wysokiej kwasowości, takie niezbalansowane. Natomiast w świadomości anglosaskiej z kolei, w tej szkole winiarskiej, no to Riesling jest kojarzony z winem słodkim, tak? Z winem deserowym, słodkim, a więc wszyscy tam kojarzą, że to jest tylko wino słodkie. I oczywiście te mity są nieprawdziwe. Riesling występuje w pełnej, że tak powiem, na każdym poziomie słodyczy. Są Rieslingi wytrawne, są Rieslingi off-dry, są Rieslingi półwytrawne, półsłodkie, słodkie. Jeszcze do tego dochodzi kategoria Rieslingów Feinherb, czyli o takich ziołowych nutach, to są zazwyczaj właśnie takie półwytrawne, półsłodkie, bardzo duży worek pojęciowy, tak naprawdę. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No jest to na pewno szczep, który jeśli chodzi o białe wina, daje najlepiej starzejące się wina na świecie. Dojrzewanie, predyspozycje do leżakowania no raczej są związane z winami czerwonymi i tak powszechnie są kojarzone. Natomiast Riesling nawet przeciętnej klasy, Kabinett, Spätlese, to jest potencjalnie 10-15 lat, 15 lat dojrzewania w butelce. No nie mówię już oczywiście o wielkich winach słodkich. I teraz tak, tak jak powiedziałem, jest to niemiecka odmiana. W Niemczech mamy 13 regionów winiarskich. Tak naprawdę warto zapamiętać 4, jeżeli chodzi o Rieslinga. To jest na pewno Mozela, dawna Mosel Saar-Ruhr, czyli rzeka Mozela i jej dwa dopływy, czyli Zara i Ruhe. To jest Rheingau, czyli Nadrenia, to jest Hesja Nadreńska i to jest Palatynat. Natomiast jakieś jeszcze takie cechy charakterystyczne dla Rieslinga, czyli bardzo często porównuje się Rieslinga mozelskiego i Rieslinga reńskiego. Ten mozelski, on będzie bardziej delikatny, będzie miał niższy procent alkoholu zazwyczaj, chociaż to od tej reguły są też wyjątki, to jest 8-10%, Będzie raczej z cukrem resztkowym, czyli gdzieś ten element słodyczy będzie. Natomiast w przeciwieństwie do tego reński, no, będzie miał więcej ciała, będzie miał więcej alkoholu, podobnie zresztą jak rieslingi alzackie. Natomiast najprościej odróżnić te rieslingi jest w ten sposób, że po prostu mozelski będzie w zielonej butelce, reński raczej będzie w butelce brązowej. To jest taka charakterystyczna też butelka dla rieslinga, flat, flute, wydłużona. Tak się klasycznie właśnie rieslinga w takiej butelce zamyka. Co więcej, no, jeżeli chodzi o aromaty, to jest oczywiście całe spektrum. To mogą być jakieś owoce jesienne, to mogą być jabłka, gruszki, pigwa, brzoskwinie, mango, owoce właśnie tropikalne. Natomiast to, co chciałbym, żebyście zapamiętali, jeżeli chodzi o styl win z tego szczepu, to jest przede wszystkim idealny balans między słodyczą i kwasowością. To jest najważniejsze w rieslingu. Jeżeli tego nie ma, no to riesling jest nieudany. Bo riesling może być wytrawny, ale on musi mieć zachowaną równowagę. Riesling może być bardzo słodki, ale jeżeli jest ta słodycz skontrowana odpowiednio wysoką kwasowością, to on jest bardzo pijalny. Więc to jest najważniejsza cecha tak naprawdę rieslinga. Balans między kwasowością a słodyczą. O długowieczności już wspomniałem. Mineralność. Mineralność to jest takie hasło, które no winiarze też troszeczkę nadużywają, oni twierdzą, ponieważ riesling jest wymagającą winoroślą, on rośnie raczej, udaje się tam, gdzie ta gleba jest trudna, gdzie jest szczątkowa gleba, jest skaliste podłoże, łupek, szczątkowa glina, wapień. Natomiast i oni wiążą to takie uczucie skalistości, mineralności właśnie w winie, takie aromaty wiążą właśnie z tą glebą. Najprawdopodobniej nie ma to aż takiego związku. No i kolejna rzecz to przy młodych rieslingach to bardzo często jest zostawiony delikatne takie musowanie na języku, czyli dwutlenek węgla po prostu w tym winie, które też daje takie uczucie świeżości. No i to jest ważne też. Ten dwutlenek węgla właśnie w przypadku młodych win Z bieżącego rocznika, tutaj będziemy akurat mieli 2013 rocznik. To jest raczej młode wino. Co jeszcze chciałbym Wam pokazać, jeżeli chodzi o niemieckie etykiety, bo na niemieckich etykietach jest bardzo wiele informacji. To jest taka tradycyjna niemiecka etykieta. I tutaj mamy oczywiście rocznik, mamy szczep, czyli jest go przynajmniej 85%, w przypadku dobrego producenta jest 100%. Jeżeli chodzi o region, no to jest Mosel Saar-Ruwer, od 2007 roku no to już jest tylko Mozela. Saar i Ruwer są osobno wymieniane. Urziger Wurzgarten to jest nazwa działki, nazwa parceli. Ürzig to jest miejscowość, Wurzgarten no to jest właśnie nazwa tej działki. Producent Karl Erbes, jakość wina, klasa jakości to jest Prädikat Wein, czyli wino z wyróżnikiem. No i to w zasadzie wszystko. Aha, te numerki takie AP, numer, no to jest numer oficjalnej degustacji dopuszczającej to wino, że to jest ta klasa, to jest klasa Auslese. Właśnie o klasach parę słów. W Niemczech mamy i w krajach o podobnej tradycji właśnie winiarskiej mamy tak naprawdę trzy poziomy jakości. Jest Tafelwein, wino stołowe. To jest już teraz wymierająca kategoria, troszeczkę zastępowana przez Landweiny, czyli takie wino danego landu, coś takiego. Natomiast nimi się nie będziemy zajmować. QBA, czyli Qualitätswein, tak naprawdę wino jakościowe i to jest takie podstawowe wino, musi być z jednego z tych 13 regionów klasyfikowanych w Niemczech. No i jest jeszcze wino Prädikatwein, czyli wino z wyróżnikiem. No i tutaj mamy już całą jak gdyby tą klasyfikację klasyczną niemiecką, czyli Kabinett, wino w normalnym zbiorze Spätlese, późny zbiór Auslese, selekcjonowany zbiór i później już jest Beerenauslese, Trockenbeerenauslese i Eiswein. Jeżeli chodzi o te wina, to pewnie jeszcze kiedyś o nich opowiem, nie będę się nad nimi długo rozwodził. No i to w zasadzie tyle, co powinniście wiedzieć na temat Rieslinga, z takich naprawdę podstawowych rzeczy. Natomiast zapamiętajcie sobie, że to jest ta równowaga między kwasowością a słodyczą, to jest to, co decyduje o charakterze tego wina. Spróbujemy właśnie tego Nobelhausa, powiem więcej o tym winie, o winiarzu i zobaczymy Rieslinga w praktyce.